Strony Kacper. Kolejny odcinek z Clash Royale tego samego dnia jeszcze dzisiaj, jak w pierwszym odcinku mówiłem, będziemy testować tą armatę. Wyposażyłem sobie bombera też, sam nie wiem po co. No i zaczynamy bitwę. Rozpoczyna się, przetestujemy sobie tą armatę. Dołącz się koniecznie do klanu liścia i wbijajcie na Discorda, mojego link macie oczywiście w opisie. Tego i tego wystawimy. I z tej strony giganta. O, no i armata nam się pojawiła już chyba wcześniej. Sobie przetestujemy, jak ona działa. Ty, no ona w nich chyba nawala. Ale ona tylko w jakimś kółku nawala, to trochę słabe. Ty, do jego wieżyczka zaraz spadnie. Masz do pomocy Pekka. Bomber. Jest! osiemdziesiąt pięć H P chociaż. O kurde, nie, tego Shreka całego wywalił. Szybko, bij się z tym, bij się z tym. Prawie wieżyczkę zniszczył. No moja wieżyczka już deda, chyba że... Nie, deda niestety. Armata sobie całkiem nieźle poradziła z tym typem. Niestety padła. O kurde! Bo na szczęście poszedł na drugą wieżę, bo by miał przypał. Teraz ja mu też wystawię, nie myśl sobie, że taki koks jesteś. Zaraz Pekka wystawimy. O kurde. Trochę słabo. Chyba Pekka. X D. Ty no ile on ich wywala? Kurde, nie. Ty no bez jaj, bij się z gigantem. Ty nie, ja przegram, ja przegram, przegram. Nie mam szans już. Ty, a może i mam? Nie no, moje szanse kolosalnie legają w gruzach. Szybciej, dwadzieścia jeden H P. Nie no.
Kurde, no przegrałem. Mi się wydaje, że ustawienie tego bombera całego to nie był zbyt dobry pomysł. Armata też tak średnio jest. Nie no, wymienimy sobie go. I teraz zamiast niego wstawimy... No sobie tutaj wstawić. Może... Może to w sumie? Aha. Nie wiem, o co tam chodzi. Następną skrzynkę dostanę, dobra. Potem jakieś karty. Coiny, skrzynka, gemy. Skrzynka i tutaj będę miał już wizard jakiś. To jest jakiś bomber. Ej, ty, ta arena czwarta fajnie wygląda. Dobra, gramy, żeby ją wbić musimy. Coś jak to? T X D. No i się udało, no to gramy następną bitwę. Teraz musimy wygrać. Foxy. Też ma. Najpierw dla obrony własnej plus P K. Goblin, zostawcie tą armatę. Postawiłem sobie Goblin Hut. Skincie rzecz. O kurde, trochę marnie to wygląda. Aha. Strzały. Armatę wywalę. Ej, czemu on bije tą armatę? Myślałem, że on nie bije nic poza wieżyczkami i królem. I zniszczył mi to. Chyba nie dojdzie do króla, nie zdąży. Skin to jest, muszę rycerza wystawić do samoobrony. Niech się nawala. No, to zginie od tego.
Bomber level piąty, dobra, on od strzału zginie. Bomber ma strasznie mało H P, więc go po prostu łatwo zabić. Tak to jest całkiem niezły. Chyba gigant. Niech leci gigant. Zaraz mu wystawimy do pomocy tą P E K K A. Tutaj to. Kurde no. Chyba Pekka. Na pomoc plus może Goblin Chata bym tu wystawił. Armatę wystawię, żeby nawalała tych tam. Tam idą. Kurde nie. Strzały na Pekka. Plus ta na Pekka. Ty, będzie dogrywka. Armata, nice. Goblin Chata wystawię to. Nie, nie mogę z nim przegrać. Nie mogę, po prostu nie mogę. Pekka. Szybko, szybko. Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Nie mogę, nie mogę. Nie mogę, no dosłownie nie mogę. Nie mogę z nim przegrać. I jeszcze to wygram. Mam nadzieję, że to wygram. Nie, no raczej nie wygram. Kurde, jaka menda ten koleś, to jest jakaś menda. Pekka. To słabo jakby to wygląda. Nie, nie, nie. Chyba Goblin Hut. Armata. Wszystko, no nie mogę po prostu. Nie mogę, nie mogę. Gigant. Ja to jeszcze wygram, ja to jeszcze wygram. W sumie to by był lekki cud, jakbym wygrał. Jest, szybko Walkirię. Nie. Nie no. Prawie.
Ja myślę, że ta armata sobie się niezbyt przydaje. Wymienię ją może na coś. Muszę na coś wymienić, tylko na co? No właśnie. Może na... Może na to. Bo mi się nagrywanie ekranu coś tam z tym stało, ale chyba wszystko jest dobrze. Arena trzecia, no i ciągle przegrywam na tej arenie trzeciej. Dobra, porówno pół poziom króla, on ma czwarty, ja też mam czwarty. Będą równe szanse. To. Strzały. Nie, na razie szanse nie są zbyt nierówne. Nie, też już tam. Wystawić giganta czy pekkę? No giganta bym wystawił. Zabijcie tą pekkę.